Pogoda nie rozpieszcza rolników. Najpierw susza, teraz wymarznięcia niszczą ich plony. W tej chwili trwa szacowanie strat. Najgorzej przezimowała pszenica, rzepak i jęczmień. Problem ten dotyka również rolników naszego powiatu.
Około na dzień dzisiejszy 1000 hektarów, że tak powiem, zgłoszonych wymarznięć, a oprócz tego około 400 hektarów zaoranych, czyli podwójnie zmarnowane, bo już zaorane w tej chwili, no i trzeba od nowa to wszystko posiać. No jest dramat, nie u wszystkich, no na przykład żyta, pszenżyta na terenach lżejszych wytrzymały, a pszenice, które są plenne, wydajne, wysiadły.
To właśnie z inicjatywy wójtów i burmistrzów powiatu włocławskiego odbyło się dziś spotkanie z Mikołajem Bogdanowiczem, wojewodą kujawsko-pomorskim.
Dziękuję, że wojewoda bardzo szybko zareagował, że jest. Mam nadzieję, że na roboczo przedyskutujemy te wszystkie sprawy, żeby w pierwszej ręki to przedstawić. Wiem, że są przedstawiciele izb rolniczych, związków zawodowych i tak powinno być, żeby organizacje rolnicze się w to włączały.
Ponieważ Kujawsko-Pomorskie zostało najbardziej dotknięte wymarznięciami zbóż, wojewoda podjął już pierwsze kroki, które mają na celu pomóc rolnikom.
Ja wystąpiłem kilka dni temu z apelem do pana ministra rolnictwa, żeby wziął pod uwagę szczególnie województwo kujawsko-pomorskie w kwestii pomocy dla rolników. No, sytuacja u nas jest naprawdę nieciekawa.
Dzisiejsze spotkanie miało charakter roboczy, nie padły żadne konkretne deklaracje o formach pomocy.
Dzisiaj trudno mi jest powiedzieć, jaka to będzie pomoc. To leży w gestii ministra. Będziemy też apelować do pani premier, żeby uruchomiła rezerwę celową na naszą tutaj, na nasz teren. No, mam nadzieję, że coś z tego będzie.
Konkretne decyzje w ministerstwie powinny zapaść na przełomie kwietnia i maja.